Cześć, witam Was w kolejnym grudniowym przeglądzie ModHuba i dzisiaj startujemy no, z wysokiego C, a w zasadzie z wysokiego J, bo na samej górze jeszcze ciepłe, nowe trzy John Deere, więc jeżeli gracie na Elm Creeku, jeżeli lubicie klimaty takie, w których no, ten John Deere wpasuje się idealnie, aczkolwiek oczywiście możecie go używać też na innych mapach, no to ten X dziewięć dwa tysiące dwadzieścia sami możecie zobaczyć sobie na zdjęciach poglądowych, będzie dla Was no po prostu idealny na, na duże obszary. Tutaj jeszcze jest John Deere S siedemset, także ten akurat został wydany tylko na P C oraz Macu, tamte dwa pozostałe również zostały wydane na konsolach. No wystarczy spojrzeć z góry na ten zbiornik i to już mówi samo za siebie, na jakie obszary ten sprzęt będzie przeznaczony. Tutaj macie header sześćset szesnaście C na siedemset szesnaście C i z serii właśnie sześćset jest tutaj jeszcze jeden, który został wydany tylko i wyłącznie na P C oraz na Macu. Także no, wydaje mi się, że te ujęcia mówią same za siebie. Jeżeli ktoś no, ma słabość do, tej do tej marki, no to teraz myślę, że będzie zadowolony. Tu jest jeszcze jeden header, także pełen komplet. Jeżeli się szybko rozwinęliście na mapce, no to możecie skorzystać z tego sprzętu. Cóż mamy dalej? Mamy Mana T G S-a w formacie Tank Pack, czyli nic innego jak beczkę. I tutaj jeżeli chodzi o konfigurację, no to macie osiem tysięcy litrów. Jest możliwość tutaj zatankowania zarówno paliwa, mleka, wody, nawozów, także jest dosyć tutaj szeroka możliwość. Więc jeżeli ktoś lubi w ten sposób się poruszać, to tym manem się powinien zainteresować. Mod wydany na P C, Macu oraz na konsolach. Cóż mamy dalej? Mamy taki sobie oto kompresorek, którym będzie można się troszeczkę pobawić, więc wiadomo, że taki kompresor jest na farmie potrzebny. Oczywiście jeżeli chodzi o, do, o to, do czego może zostać użyty, no to tutaj no nie będę się wypowiadał, no bo wiadomo, jakiego typu jest to modyfikacja. Dostępna na P C, Macu oraz na konsoli. Z Agrolinera od Kasztana dostaliśmy taką właśnie przyczepkę idealną do zwożenia bel. Także te mody już teraz zaczynają wchodzić w taką fazę, że no, z, z, że tak powiem, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie ich pewnie coraz więcej, coraz, będą coraz lepsze. No Giants nie wyrabia się z testowaniem, bo jest tego dosyć duża ilość. Teraz też będzie przerwa świąteczna, więc wiadomo, jak to będzie wyglądało. Mod dostępny na P C, Macu oraz na konsolach.
Lecimy sobie dalej. Cóż my mamy dalej? W kategorii wałów mamy takiego oto e, Gutlera, albo nie wiem, jak to się tam czyta, powiedzmy, że Matador sześćset dziesięć S e, i jest też możliwość zapięcia go z przodu, także można zrobić sobie niemałe combo P C, Mac oraz konsolę. Szerokość robocza tam, jak dobrze widziałem, zanim to zamknąłem, to sześć metrów chyba było, aż się wrócę. Tak, sześć metrów. Co mamy dalej? Mamy Amazonkę trzymetrowego głębosza tutaj dostaliśmy. Także też on jest taki, powiedzmy, no jeżeli chodzi o zapotrzebowanie, to tutaj jest dziewięćdziesiątka, więc no nie będzie potrzebował jakiegoś ogromnego sprzętu. P C, Mac oraz konsolę. Tutaj mamy Kuna Axisa od Kamilosa, więc te, te akurat tutaj rozsiewacze będą dosyć przydatne, bo, bo można sobie rozbudować to, co jest standardowo w grze, a no wiadomo, z Kuna, jeżeli chodzi o wygląd, no to zawsze te rozsiewacze mi się podobały. Nawet zwróćcie uwagę na tego, który jest tutaj na tym screenie, jakie ma fajne światła z tyłu. Także samo to już, już jakiś tam dodaje powiew świeżości w tych rozsiewaczach, bo zazwyczaj to jest zwykła blacha i to wszystko, więc w przypadku takich rozrzutników, rozsiewaczy nawozu to jest jak najbardziej na plus, bo no jak widać można też go zrobić tak, że będzie i ładnie wyglądał, i będzie funkcjonalny, bo szerokość rozrzucania w zależności od tego, którą wybierzecie wersję, macie aż do czterdziestu dwóch metrów, także można, można poszaleć. P C, Mac oraz konsolę. Cóż mamy dalej? Seppi Multipla S dziewięć. I cóż to jest? To jest mulcher, czyli jak widać ta kategoria też się zaczęła rozwijać. Jak ktoś będzie tutaj chciał podziałać sobie z kukurydzą, to jak widać to jest świetne narzędzie do tego, aby później popracować jeszcze nad tą glebą po zbiorach. I mod wydany na P C, Macu oraz na konsoli. Cóż mamy dalej? Mamy takie sobie oto podręczne narzędzie do przewożenia różnych rzeczy. O, jak widać nawet gator się zmieścił, nawet można owce, świnie, także taka, taka jest tutaj podręczna skrzynka zapinana z tyłu, z przodu, jak to woli, wydana na P C, Macu oraz na konsolach. Taka oto przyczepka od Kasztana, też fajne rozwiązanie. Można sobie ją podczepić, jak widać, pod pick-upa, załadować trochę jajek, odwieźć do skupu. Jak widzicie, jest też możliwość załadunku widlakiem, jest też możliwość spinania pasami, także full wypas. Tylko Kasztan, zobacz, zapomniałeś o kole zapasowym, także sorry, ale tu by się z przodu przydało. No ale to tak już żarty żartami, ale przyczepka prezentuje się fajnie. Na P C, Macu oraz na konsolach będzie dostępna. Dalej jest taka oto beczka, tylko że w takim, można powiedzieć, starym wydaniu i starym stylu, która jest dostępna na P C, Macu oraz na konsolach. Cała konstrukcja, jak widać, jest, jest drewniana, także jak ktoś będzie się chciał pobawić w, w start od takich naprawdę, naprawdę starych maszyn, no to już takie modyfikacje również zaczynają się pojawiać. Tu mamy taki oto regalik, jak Wam trochę brakuje miejsca, chcecie zacząć iść z zapasami w górę, no to z takiego regału również możecie sobie skorzystać i zrobić sobie wysokie składowanie magazynowe na farmie P C, Mac oraz konsole. Bergman Carex, przyczepa samozbierająca, w zależności od konfiguracji od trzydziestu siedmiu do czterdziestu jeden tysięcy w kategorii pojemności oczywiście, wydana na P C, Macu oraz na konsolach. I tu mamy coś fajnego, Random Dumper, taka sobie oto naczepa, fajnie się z tym, z tym manikiem komponuje, także coś ciekawego, jeżeli te standardowe Wam nie odpowiadają, no to tutaj macie możliwość na P C, Macu oraz na konsolach. Tutaj jeszcze jest ten Gutler, ten, którego pokazywałem wcześniej, i tutaj nie mam <laughs> pojęcia, dlaczego jest w kategorii przyczepy. Chyba coś się tutaj komuś pomyliło, bo jak widać, no, na przyczepę to mi nie wygląda, ale ta marka widzę, że dosyć mocno tutaj w tych modach się pojawia, zwłaszcza w tej kategorii wałów, więc no cóż, tutaj mamy kolejne combo od tej marki P C, Mac oraz konsole. Brony talerzowe Kverneland Farmer trzy tysiące, taka sobie oto talerzóweczka, trzymetrowa, zgrabna, pod sto koni. Fajnie się tutaj komponuje akurat z tym John Deere'em, także Bayer, jak ktoś chce się pobawić tego typu sprzętem i rozbudować te dostępne brony talerzowe, no to sobie może takiego modzika ściągnąć na P C, Macu oraz na konsolach. Cóż my tu mamy? Mamy takie, tutaj jest taki sprzęt a la, można powiedzieć, made by Jarek Ogarek, czyli to są takie widły, które można sobie podczepić na podnośnik trzypunktowy i użytkować w taki, a nie inny sposób, czyli przewozić właśnie tego typu zbiorniki, jakieś tam paletki i tak dalej, i tak dalej. Dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. Tutaj dostaliśmy paczkę obciążników, one są też dostępne na P C, Macu oraz na konsolach, osiemset pięćdziesiąt kilogramów oraz tysiąc kilogramów. No i cóż my tu mamy? Mamy tutaj choinkę trochę większych rozmiarów niż ta wcześniej, która była udostępniona.
No i jako ciekawostka tutaj na dole są zabawki, które można było odnaleźć na mapie, czyli w taki, a nie inny sposób ktoś sobie to przemyślał. No i w tej scenerii prezentuje się dosyć ciekawie. P C, Mac oraz na konsolach będzie również dostępna. Tutaj mamy kolejne silosy od Meridiana, dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. Jak widać, sposób no, załadunku czy rozładunku jest taki jak, jak widać, czyli no, trzeba się trochę nakombinować, żeby tym systemem je załadować i rozładować. Mamy tutaj coś takiego jak More Trees, czyli jest to nic innego jak rozszerzenie, które pozwala Wam na podniesienie limitu, które możecie sobie posadzić na mapie, czyli ta tutaj mała modyfikacja po prostu ten limit no, dla Was podnosi. Dostępna na P C oraz na Macu. Tu jest kolejna modyfikacja podnosząca limit. Ja też się kiedyś na tym zablokowałem, bo jak chciałem kiedyś sobie postawić sto szklarni, to okazało się, że nie mogłem. Także tutaj jest modyfikacja, która podnosi limit budynków produkcyjnych do stu dwudziestu na P C oraz Macu. Jest jeszcze jedna aplikacja, która podnosi w tym przypadku do sześćdziesięciu czterech wszelkiego rodzaju budynki hodowlane, zagrody i tak dalej, czyli P C i Mac ma taką możliwość. Ok, teraz pora na Store Deliveries, czyli mod, który po prostu no, przenosi Wam ten trigger, który jest pod sklepem, w miejsce, w które chcecie, czyli tam, gdzie się znajdujecie, czy to na farmie, czy w dowolne miejsce na mapie, możecie wskazać sobie w taki, w taki oto sposób no, taki okręg, który zmienia ten trigger spod sklepu do miejsca, w którym chcecie. Czyli generalnie każdy zakupiony pojazd po prostu w tym miejscu wyznaczonym przez Was będzie się pojawiał. Mod dostępny na P C oraz na Macu. Tu jest jeszcze jedna modyfikacja, też dostępna na P C oraz na Macu. Jeżeli będziecie używali w, podczas, podczas żniw w kombajnie sieczkarni, no to tutaj wszystko, co się z tyłu pojawi, zostanie rozrzucone i pocięte, zostanie zmienione po prostu na poziom nawiezienia. P C oraz Mac, jeżeli chodzi o dostępność. Pojawił się też update do No Man's Land, pojawił się update do Roland Packa, do przyczep Orkela oraz do tych silopaków oponowych, że tak powiem, oraz tutaj były też szereg modyfikacji, które zostały udostępnione przez Giants, między innymi Claas dziewięćset osiemdziesiąt, dziewięćset trzydzieści w zależności od konfiguracji. Także to są mody, które zostały wydane bezpośrednio przez Giants na P C, Macu oraz na konsolach. Był też Claas Axion seria osiemset, również P C, Mac oraz konsole.
Jest też Avant, czyli taki, można powiedzieć, wielozadaniowy sprzęt z różnego rodzaju osprzętem, który w zasadzie no, determinuje do tego, co można z nim zrobić, do czego można go użyć. Wydany na P C, Macu oraz na konsolach. Pojawiła się przystawka do sieczkarni, także można ją sobie śmiało tutaj podczepiać, nieważne czy do Fendta, czy do John Deere'a, czy do, czy do Claasa, jak widzicie, nie ma z tym problemu na P C oraz na Macu. Cóż mamy jeszcze? Mamy Pottingera, jest taka paczka, jeżeli chodzi o przyczepy samozbierające, dostępna na P C, Macu oraz na konsolach. Do tego Brantner, tutaj jest ta przyczepa, która ma pojemność od trzynastu do szesnastu metrów sześciennych na P C, Macu oraz na konsolach. Jest też tutaj taka przyczepka typowo przeznaczona pod, pod transport drzew. I jak widzicie, jest ona wyskalowana mniej więcej pod taką no idealną, tą ośmiometrową, można powiedzieć, długość w przypadku tych drzew, które do tartaku będziecie sobie dostarczać, czy też do łańcuchów produkcyjnych. P C, Mac oraz konsole. Tutaj mamy Real Speed Limit, czyli no taka mała modyfikacja, która po prostu ustanawia dla Was no limit prędkości, krótko mówiąc, P C oraz Mac. Tutaj kolejny mulcher, tym razem już o dosyć małej szerokości roboczej, bo dwa i siedem metra, P C, Mac oraz konsole. I co tam nam jeszcze zostało? Został nam taki mobilny zbiornik na paliwo, który można sobie wrzucić gdzieś na przyczepkę, pick-upa czy na jakiegoś gatora i podwieźć sobie paliwo na P C, Macu oraz na konsolach. Mamy tutaj jeszcze tego rodzaju silosy, zbiorniki, jak kto woli, w zależności od tego, jaka będzie ich konfiguracja, no to one mają tutaj różne pojemności. No ta jedna pojemność to jest jakaś kosmiczna, także mamy tutaj dwadzieścia milionów, więc można tutaj już w zasadzie no limit w nich zmieścić. P C, Mac oraz konsole. Tutaj jest jeszcze jeden taki stacjonarny zbiornik, jeżeli chodzi o paliwo, także tych rozwiązań do tankowania jest bardzo dużo. Można dowieźć mobilnym zbiornikiem, można postawić sobie taki na farmie, także w tym update'cie kilka takich rzeczy się pojawiło, plus jakieś tam jeszcze dodatkowo zabudowane beczki mobilne, na przykład na manie, także rozwiązań jest dużo. P C, Mac oraz konsole. Pojawił się update do Kramera, pojawił się update do, do tego farmhouse, czyli do tego domku, który możecie postawić na mapce. Pojawiło się tutaj jeszcze uaktualnienie do rozszerzenia skrzyni biegów. I cóż mamy dalej? Kolejny update. No i tutaj mamy jeszcze troszeczkę sprzętu bezpośrednio od Giants, czyli tego John Deere'a S siedemset dziewięćdziesiąt, Claasa Tucano pięćset osiemdziesiąt, Grimme Varitrona, Claasa Disco Packa, czyli te kosiarki. Mamy też Kinze z Wagon Packa, czyli wóz przeładunkowy, także Giants tutaj też jeszcze pewną partię od siebie wypuścił. No i też jest tutaj coś fajnego, Fortuna, Fortuna F T M dwieście, czyli taka dosyć ciekawa przyczepka. Oczywiście te mody, które zostały tutaj wydane przez Giants, są dostępne na P C, Macu oraz na konsolach, czyli też jest ten Bednar, który no tutaj już ma tą szerokość roboczą ponad osiemnaście metrów. No i też oczywiście potrzebuje odpowiedniego sprzętu powyżej pięciuset koni, także na duże mapy, powiedzmy na Elm Creeka, jeżeli tam walczycie na przykład z powiększaniem pól, no to też będziecie mogli sobie z tego skorzystać. Co mamy tam jeszcze? Tutaj jeszcze od Vertexów był taki oto sobie głębosz, ale to już jest chyba moment, w którym dotarliśmy do miejsca, gdzie to wszystko już było omawiane. Więc wydaje mi się, że z tego grudniowego przeglądu to byłoby już wszystko. No i korzystając z okazji i podpierając się, można powiedzieć, jednym z modów, który został wydany, czyli tym oto tutaj widocznym, życzę Wam wesołych, spokojnych świąt i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.